Witajcie serdecznie moi mili. Zapraszam Was na wielką krzyżówkę, krzyżówkę X X L i Superlinię, które zapowiedziałem już dzisiaj rano. I mamy wielką krzyżówkę o numerze, numerze czwartym. Mamy krzyżówkę X X L o numerze dwudziestym pią-, dwudziestym pierwszym, sorry. I superlinię o numerze dwunastym. Także zaczynamy zdrapywanie. I pierwszy symbol to moneta. Czy jest tu moneta? Jeszcze ustawię, żebyście wszystko dobrze widzieli. I moneta jest również. Dobrze. Kolejny symbol to rower. Tu rower, tu rower, tu rower i tu. Super. Następnie mamy lody. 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 Lody i lody. Dobrze. Teraz zdrapujemy okulary. Okulary i okulary. A jeszcze jedno okulary. Aha. Słońce. Słońce mamy tu i tu. Więcej nie mamy. Następnie mamy rolki. Tylko raz. Tak, tylko raz. Klapki. Klapek nie mamy. Słoń. Słoń jest tu. Tu i tu. Dobra. Kolejnym symbolem jest kwiat. Kwiat mamy tu i tu. Dwa razy. Tak, dwa razy. Następnie jest sakwa. Sakwy niestety brak. Tęcza. Raz i dwa. Następnie mamy cytrynkę. Cytryna. Dobrze, u mnie rosną cytryny na drzewie cytrynowym. Klucz. I powiem Wam, że diament. I powiem Wam, że jak przykładałem się bardzo do tej cytryny, to nie wiem, nie chciała rosnąć. A teraz, kiedy se tak stoi, owocuje i pięknie kwitnie, wspaniale pachnie. No to lepiej może nadmiar uwagi jest po prostu niepożądany. Księżyc.
Tylko raz, dobra. Teraz mamy leżak. Brak leżaka, dzwon. Dzwona również nie mamy. Piłka. Tylko niestety jedna. I dwa ostatnie symbole. Korona. Tu mamy koronę. I podkowa. I podkowy niestety nie mamy. A tu jeszcze była tęcza, zobaczcie, nie jest zdrapana. No i co? Arbuza nie było, gwiazdy nie było, łodzi nie było, kości również nie było. No cóż, zdrapka pusta. Nar. Dobrze, tak więc bierzemy się za krzyżówkę X X L i pierwsze mamy I, mamy w bonusowym Iloraz, Fioder, Aureliusz, Hadrian, nie słyszałem jeszcze takiego imienia. I tu by było na tyle. Batik, zabieg, snobizm, biatlon, Niecka, Litwa, alpinizm, siedlisko. Dobra, mamy wszystkie chyba i zdrapane. Tak więc lecimy po następną literkę i tu mamy C. Palacz, tkacz. Palacz i tkacz i to by było na tyle. Moloch. I więcej chyba C nie mamy. Owca. Cis. No i to by było na tyle z C. Teraz mamy Z. Mamy w bonusowym Iloraz i szukamy Z. Szela. I więcej chyba tutaj nie ma. Kosztorys. Mysz. Zakres. I to wszystko. A tu jeszcze jest zabieg i to będzie chyba wszystko. A tu jeszcze jest snobizm. Dobra. Zwrotnik. Azot. Alpinizm. I chyba to wszystko. Tak. Tak mi się wydaje. Bynajmniej. Teraz mamy K, burak, makler, keja, tkacz, I to na wszystko. Tutaj mamy klej, zakres, kosztorys, niecka, onkolog, Kolumb, siedlisko i zwrotnik. I mamy chyba wszystkie K zdrapane. Tak więc następną literką jest moje ukochane F. I tu mamy elf. Elf po niemiecku to jedenaście. Dobrze. I tutaj nie mamy F nigdzie. Tu mamy fosa. I to na tyle. Dobra. <clears throat> J. Keja. Jan. Keja i Jan. Dobra, lecimy dalej. Klej. Tu, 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 tu. Nic więcej nie ma. Lej. Klej, lej. Dobrze, zaczynamy drugi rządek liter i mamy teraz tutaj T. Awantura, Gertruda. I T więcej w pierwszej nie widzę, tak więc lecimy dalej. Kosztorys, Batik, Artemida, czy to jest imię? Biatlon. Tu mamy azot, zwrotnik, Litwa i następna litera jest to H, Hadrian. I tutaj H, Moloch. I tutaj H. Niestety nie mamy. Dobra, kolejna litera P. Tu mamy Paw. Dobrze, dobrze, dobrze. Tyle tego P tu mamy. Mops, pasmo.
Alpinizm. No i tutaj chyba więcej P nie ma. Kolejna litera to E, Lew, Keja, Szela, Aureliusz, Makler. I tutaj więcej nic nie ma. Ewa, zakres, zabieg, lej, Bela, siedlisko. No i to by było na tyle z E. Wyjątkowo mało. Jakoś mi się wydaje tego E. I teraz mamy M, makler. No i tutaj więcej nie ma. Mysz, mops, moloch, Artemida, pasmo, Kolumb, atom, brama. I lecimy dalej. Mamy B, burak, batik, zabieg, snobizm, brama, Bela. Dobra, ostatni rządek, pierwsza litera, mamy O i tu jest Iloraz, Fiodor, Fluor, Moloch, Kosztorys, snobizm, pasmo, osa, oka, onkolog, Kolumb, azot, atom, grom. I mamy wszystkie O zdrapane, mam nadzieję. Następny jest G, Gertruda, waga. Patrzcie, że się jeszcze nic nie ułożyło. Zabieg, onkolog, Uganda, No dobrze, lecimy dalej i mamy R w bonusowym Iloraz, Burak, Aureliusz, Gertruda, um, Awantura, Iran, Hadrian, Rdza, Kosztorys, Rum, Artemida, Forsa, Grom, pierwszy wyraz grom, zwrotnik, brama i co? Zostały trzy litery, mamy dopiero jedno słowo. No jestem ciekawy. N. Tak więc, a bonus się jeszcze może w sumie ułożyć, no ale Jan, Awantura, na A nie liczę, Hadrian, mało tych N. Dobrze, i N mamy zdrapane, przedostatnia litera i to jest S, czyli bonusu nie będzie. Bonusu nie będzie, kochani. Tu mamy mysz, kosztorys, snobizm, a tu N było, patrzcie, i mamy pierwszy wyraz, snobizm i mops. Snobizm i mops. Może coś się jeszcze tutaj znajdzie. Tu mamy osa, pasmo, forsa, siedlisko, cis, drugi wyraz. No i więcej S tutaj niestety nie mamy. I sprawdźmy ostatnie. Jest D. Oj, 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 Hadrian, Fiodor, Gertruda. Tu nam się niestety nic nie ułożyło. Tu mamy rdza, Artemida, Ada. Szkoda, że nie było Ano. Bardzo, bardzo szkoda. A tutaj z D, D chyba w ogóle nie mamy. Nie mamy D, no ale sprawdźmy jeszcze kontrolne. Tutaj nie ma, tu może U, U N, pusto. No i zajmujemy się ostatnią zdrapką. Jest to wielka krzyżówka.
I pierwsze mamy W. W w bonusowym nie mamy. B M W. W. Tu mam... Ojej. W zamiast E. Sorry. A czy jest tutaj W? Tu jest dzwon. Waga. I to wszystko. Y. Tu mamy tym. I czy tu jest gdzieś Y? Tu mamy. Dobrze. Tu mamy. I tu. A czy gdzieś jeszcze jest? Szukam, szukam i nie mogę znaleźć. No dobrze. Powiedzmy, że nie ma więcej. I mamy R. Tu mamy R w Rotterdamie. W Rotterdamie. Tu mamy, tu jest, tu jest. Tu mamy R. I tu jeszcze jedno. I tu jeszcze jedno. Ale się na tych R nawaliło. Tu jest R. Tu mamy. Tu mamy Frombork, czyli z moich okolic dawnych w Polsce. Dobra. Bardzo, bardzo blisko do Fromborka. Tu mamy J. J w bonusowym nie mamy. Ja, tu, tu mamy J. Tu jest J. I teraz sprawdzamy, co mamy tutaj. Mamy esej. I to wszystko. Teraz mamy E. Mamy w bonusowym echo. Tu mamy E. Jej, ile ich jest. Patrzcie, ile ich jest, tych E. Szok. Wszystkie mamy E zdrapane? Wszystkie. Tu jest E. Tu mamy. Dobra. Wszystko. Chyba wszystko. Dobra, lecimy dalej. Teraz mamy N. W bonusowym N nie mamy, za to mamy tutaj. I tu, tu, tu. Trochę jest tego N. Ale już się skończyło. Seans. Tu mamy.
No trochę jest tego. Trochę N było. Super. Teraz mamy U. W bonusowym U niestety nie mamy. Za to mamy M i burza. I więcej chyba U tu nie mamy. Dobra, tu mamy U. Tu jest, tu jest, tu jest. I to chyba wszystko. Dobra. M. W bonusowym mamy w tym i w Milet. Adam, Rotterdam, <clears throat> Rotterdam, emisja i emu. I tutaj powstało nam pierwsze słówko emu. Teraz szukamy tutaj M. Mamy w musztardzie, Manna, Rama, Frombork. Tutaj nigdzie nie widzę. Machina. No i koniec. Następne jest S w faksie. Tu jest S, tu jest S. No i się z S skończyło. Tu mamy seans, musztarda, Australia, Austria, szwadron, syn, pierwszy, pierwszy wyraz. Dobra. I tutaj mamy chyba wszystko zdrapane. Dobrze, zaczynamy drugą linię i mamy O. I tu mamy w echo w bonusowym Noe, drugi wyraz. Tu mamy O i tu. I w Rotterdamie jeszcze mamy O. Dobrze. Udo. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest i tu. I mamy chyba wszystko. A tu jeszcze w Fromborku jest. I tutaj mamy wszystkie ozdrapane. Super. F. No, to F musiało się przecież pojawić. A może mi to F dzisiaj da tutaj em, szczęście w tym bonusie. Zobaczymy. Tu mamy Frombork. Szukamy F. No i niestety tylko jedno F było, a tu jeszcze jest foka. No ale to tylko niestety tyle. I w bonusowym Milet, Wietnam, Emisja. I tutaj więcej i nie mamy. Ale jest tutaj, tutaj, tutaj jest. Tu mamy, tu mamy, tu mamy i jeszcze jest w wizie. Dobra. Kolejna litera to X. Gdzieś tu widziałem taksi. Więcej nie szukamy, bo nie będzie. Teraz mamy P. W bonusowym P nie mamy. Tu mamy spacer. I to by było na tyle. Tu jest P. No i P mamy chyba tylko raz niestety. Dobra, i więcej nie widzę. L. Teledysk. Montreal. Milet w bonusowym L. Australia. Tu mamy drugi wyraz lew. Już mi nie chce drapać ten, ten drapak. No i L więcej nigdzie nie widzę. Tak więc kolejne jest H. Tu mamy w echo. Czy gdzieś tu jest H? Nie ma. A tu jest machina. I na machinie się skończyło. Dwie ostatnie litery. Mamy Z. Burza. Dzwon. Musztarda. Zmora. Oj, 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 oj. No nic z tego nie będzie chyba. Dobra, Z mamy zdrapane wszędzie. I ostatnia, a tu jeszcze jest szwadron. I ostatnia litera, kochani, to G. No i mamy tutaj gada, no ale niestety nie zdrapany. Tu mamy gra i waga. I to by było na tyle. Zdrapka jest niestety przegrana. Agora. No niestety, kochani, pusto. A szkoda, szkoda. Sprawdźmy jeszcze kontrolne.
G B, G B M. G B M, zdrapka pusta. Dziękuję Wam za to, że włączyliście ten odcinek. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejny miksowy odcinek już jutro rano. Niestety dzisiaj zdrapki wszystkie przegrane. Jesteśmy na minusie. Trzymajcie kciuki za kolejny odcinek. Pozdrawiam. Pa!